Siema, jest to kolejny odcinek z serii Nawalenie się z losowymi graczami. Ja jestem przed wami, zapraszam do oglądania. Dzisiaj będę sobie pykał w krystale. Oczywiście netherite. Napiszcie mi, na jakim trybie potem mam się bić. W kolejnym odcinku z tej serii. W kolejnym odcinku z tej serii, sorry za wymowę. Bo szczerze wam mówiąc, nie jest prosto znaleźć jakiś typów do bicia się, jak się ma ferie i gra się od dziesiątej rano, jak większość osób jest w szkole. Tylko ci, którzy też mają ferie, to mogą grać i się naparzać. A to nie tak dużo osób. O Jezu. A mój skill jeszcze strasznie odstaje. No mój skill strasznie odstaje i mój ping. No dosłownie mam prawie około osiemdziesięciu pingów więcej. Jest no taką liczbą, że jak ma się tyle pingów więcej, to wygrana jest praktycznie niemożliwa. Jak ma się tyle pingów więcej. No, wygrana jak z taką ilością pingu jest niemożliwe, nie? W ogóle dawno nie grałem na totemy w tej łapie, co się ma pod przyciskiem, więc się trochę odzwyczaiłem. Bo zazwyczaj grałem z tarczą od kiedy znam ten serwer. A polecam w ogóle, bardzo fajny serwer. Macie I P po prawej. Jest cały film tak będzie. Jezu! On mnie zaraz zabije. Dobra, dość. Turtle Mas-, Turtle Master. Znam serię or no. Jak ja akurat włączyłem sobie Turtle Mastera. Serio? Nie, no nie wiem. O Jezu, zaraz mi się kończy Turtle Master. Skończył się akurat, jak on mnie zaczął double tapować. W końcu double tapa to jest śmierć. Dobra, gościu, bij się. Jeszcze perły mi się skończyły na pasku. O, no już koniec. Ale jeszcze mi się coś... No, G G. I to była jedna walka dopiero. Jestem ciekaw, co będzie w kolejnej. No więc widzimy się, jak się zacznie kolejna walka.
O, widzicie, kolejna walka. No nie, no gram jakiś z typem, co ma tyle rangu, rangu, a z jedną osobę się dostaje taką zwyczajną osobę jak ja około czterech rangów. To jak on tyle zdobył? To jest jakiś pros. Pros, ja chciałem z nubami grać, żebym to wygrał za każdym razem. Pokażę, że nie jestem takim nubem, tak niestały. Aha, dobra. To była szybka runda. I ostatnia. No już tak naprawdę będzie końcówka tego filmu. No więc ponownie widzimy się, jak się zacznie gra. No więc kolejna gierka. O, tym razem z tym, który ma podobną ilość rankingu do mnie, ale nie liczy się ilość rankingu, a skill. Mój super musiał mnie snowfallingować. Super, nie? Bo ja się stałem zorać. Dałem się orać, ale już nie ma snowfalla. Ten gość tak naprawdę przegrał. No więc wynik znowu wynosi jeden dwa. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i siema.